Jest następny odcinek, ja już nie jadłem od kilku godzin, lecimy. O! O! Fuck! Fuck!
I asked fair, and you cheated!
Fuck you! Fuck you! O kurwa! Co tu jest?
Hate cheaters!
Shut the fuck up!
We're going to play one last game!
<laughs>
It's called Hide and Seek!
Seek. Okej, wpuścisz mnie?
10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Liczy. 5, 4, 3, 2, 1. Ona mnie goni, trzeba się schować. Dobra, chuj, biegniemy, po prostu przebiegniemy przez siebie. Hide and seek polega na tym, żebym się schować, tak? No to... Jest git. Przejdę tędy. Ale mnie zmuliło, sorry. Sorry za zmulenie. O kurwa, znowu mnie zmuliło. Jest git. Fuck, to polecimy tędy. Goni mnie? Nie, no jest git na razie. Jest git. Dobra, zniknęła. Tutaj nic nie ma. No jestem w dupie. Myśl, Kamil, myśl. Odpalaj myślenie. Kurwa, prawie złapałem to jeszcze. Lecimy dalej. Staff only. Odpalaj. Poszło wszystko. Nic? Czemu nie działasz? Proszę, czemu nie działasz? Raz. Dwa. Trzy. Jeden. Aha, dobra. Niebieski pierwszy. Dwa jest czerwony. Trzy zielony. Niebieski, czerwony, zielony. Niebieski, czerwony, zielony, żółty.
Nie działa. Jeszcze raz. Jeszcze kurwa raz. Niebieski. Czerwony. Żółty. Niebieski, czerwony, żółty. Nie wiem. Niebieski, czerwony, żółty, zielony. Nie działa. O chuj chodzi. To jest pierwsze. Czwarty jest żółty. Pierwszy jest kurwa, co ja robię? Teraz ma to sens. Sorry, ja myślałem, że to patrzcie, że to jest pod tym, to jest pod tym, dobra. Pierwszy czerwony, niebieski, czerwony, niebieski, zielony, żółty. Czerwony, niebieski, zielony, żółty. Tak, w końcu, przepraszam, jestem debilem. No. Kurwa, to jest straszne. Motherfucker. Czemu nie ma nic? Myślałem, że można się schować. We are almost there, wiem. Wiem, że jesteśmy prawie tutaj. A! Mogę puścić? Fuck. To jest kurwa straszne, no.
Dobra, znów. Będzie potrzebne koło. Tak. To jest w tym miejscu. Albo trzeba będzie jakoś w inny sposób je znaleźć. Nieważne. Nie jest to koło, co trzeba, dobra. To leci góra, dół, pewnie będziemy znaleźć odpowiednie koło. Mhm. Tam musimy coś schować. Tu musimy coś położyć. Wiesz co, to jest śmieszne? Może... Nie, nie, nie zamykaj, nie zamykaj, nie zamykaj. To może tego nie wrzucajmy, sądzę, że to będzie niepotrzebne. Zobaczmy, co się dzieje na górze. Tu, koło, tak. Koło się przyda. Faktycznie. Teraz może faktycznie zadziałać, jak to odpalimy. Nie, tu. Chyba działa, co? Tak, coś poszło. Nie wiem, co dokładnie. Myślmy dalej. No tak, zapomniałem, że w sumie tego szukaliśmy. Dobra, jakoś poszło. Jakoś nie było tak strasznie ciężko. Okej, to było straszne.
Za co kurwa? Oh god, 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 god. Jesus freaking god. O! Jezus Maria, co mnie goni cały czas? Tutaj. O! O, śmieszne, no, kurwa się uśmiałem. Goni mnie faktycznie. O, no przecież! Kurwa, jak to ma funkcjonować przecież? Jakie miałem to ogarnąć, wytłumaczyć mi. Dobra, biegniemy tędy, teraz w prawo. Teraz powinno się rozpierdolić, lecimy w lewo, otwieramy drzwi. Chodzimy w dół, tutaj, prawa strona. Do kabiny. Mata nas goni. Oczywiście, że nas goni, nie mogę biec. Jeszcze się opóźnię niepotrzebnie. Teraz do góry. Naprawdę, przez to, że po prostu nie doleciałem tam, a zrobiłem wszystko dobrze. Jezu, ucieczka przez tą szmaciurą będzie naprawdę ciężka. Ja po prostu zawsze spierdolę, dobra? To będzie dobry pomysł. Fuck, ale biegnie. A się naśmieję. Teraz bym się tak uśmiał. Lecimy tu, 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 tu. Nara. Prawo. Tam nie da się dolecieć. Kurwa. Tam się nie da dolecieć. A były dwie drogi, w razie czego. Polecimy tą drugą. O.
Tu lecimy do góry. I tu prosto. Źle. Tam się nie da dolecieć, okej? Jakby nie mogę, no. Jakiś cudem to po prostu nie funkcjonuje poprawnie u mnie. Po prostu. Coś nie wychodzi mi to. Nie wiem dlaczego. Nie rozumiem. Nie rozumiem, dlaczego umieram. To jest fajne, to tak biegnie po ścianie. Dobra, lecimy tu. Tu, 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 pum, tu, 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 do góry. Ciągnij. I teraz uwaga. Jest! Fuck, fuck, fuck. Proszę cię szybciej. Proszę cię szybciej. Proszę cię szybciej. O! O!
What have you done? You make me part of him!
Fuck you, motherfucker. Pobiegam ci to nawet. Ale ładny głos, w sensie taki bardzo demoniczny głos. Mi się podoba. Ach, wyskoczyła na mnie, się strałem. To nie koniec zabawy. Tam coś na nas czeka. Kolejne chaptery przyjdą do gry. Piękna gra. Piękna gra. Fajna gra, naprawdę, fajna gra logiczna. I całkiem straszna. Mi się podoba. Taki pierwszy horror indie, który mi się naprawdę podoba, tak w pełni, nie?
No i lecimy. Tu. Tu. Powinniśmy teraz tą ciuchcią pojechać, tak? Pojechać w pizdu. Daleko. Też o tym myślę. To jeszcze nie koniec gry jest? Nie mamy kodu w ogóle. Jakie liczby? Czekajcie, co to jest? Form request form. Add Windows. I don't know if you ever... Dobra. To se może jak ktoś ma ochotę, to se może poczytać. Ja niestety nie mam tej ochoty. A, jest! Widzę, dzięki. Nie zauważyłem cię, mogłabyś się odezwać po prostu, kurwa, po ludzku, jak każdy normalny człowiek.
Did you kill her? Good. I'll board the train. We need to leave.
Wiem. Chciałbym. Mam zejść, czy nie? Muszę tam do końca dojść, dobra, spoko. Zjadę, o, zjeżdżalnią, fenomenalnie. Jak ktoś będzie na mnie czekać, to na dole się zesram, okej? Nie zdziwicie się, jak się zesram? Nie zdziwicie się. No, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Tak, tak jest dobrze chyba, co? Tak będzie git? Tak będzie git. Teraz tak. Pod względem kolorów. Czerwony, żółty, czerwony, niebieski. Czerwony, żółty, czerwony, niebieski. Liczby. 4, 2, 3, 1. Dobra, okej, myślałem, że muszę zamienić jeszcze. No i co, bawimy się w kolejarza? <laughs> Czy to będzie jakaś minigierka kolejna?
Wolę mieć przygotowaną łapę. Wyskoczysz mi coś zaraz, kurwa. Ale straszne to jest, ja pierdzielę. No my tam jedziemy.
I was so scared she'd put me back in that case. But you saved me. You're perfect. Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave. I've never met anyone like you.
Kurwo, pomogłem ci!
<laughs> Do you know how long I've been stuck in that case?
Nie wiem.
Well, too long. I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable.
O czym ty kurwa gadasz w ogóle, człowieku? Kim ja w ogóle jestem w tej historii? Jestem jakimś dzieckiem zagubionej?
We will.
Placu zabaw?
What
Co się dzieje? Coś się dzieje. Okej, przyspieszamy. Zwolnij, to jest hamulec chyba, nie? Tak, kurwa, zwolnij! No kurwa, on nie mogę zwolnić! Zwolno. O! Szysz, kurwo! Leci, o, pizdę palec. Dobra, żyjemy, żyjemy, tak? Jest git, jest git. Dobra, jest git. Chyba żyjemy. I guess. Koniec drugiego chapteru, czy to jeszcze się będzie kręciło? Bo ja myślę, że to już jest koniec. Pobiliśmy tą różową szmatę. Chapter drugi koniec, jest! Czekamy na trzeci chapter. To było dobre. To mi ta gra mi się podobała. Z niecierpliwością czekam na trzeci chapter. Na pewno pojawi się film na kebabie o tym. Dzięki za obejrzenie. Cześć.